Z Państwa członków komisji ma jakieś pytanie do Pani Dyrektor czy Pani Mydlarz?
Ja Ja chciałem wrócić jeszcze do Pani Ani. Pani Ani, Pani budynek jest całkiem prywatny.
Tak?
A ile Pani płaci za dzierżawę?
Tak. Bardzo dużo, Pani Mario.
No.
Najwięcej ile.
No. Bo tego problemu nikt nie poruszył, że Pani ma chyba najdroższą ze wszystkich.
Tak, tak, ja mam czynsz największy, proszę Państwa, no ale co ja zrobię? Jak chcę mieć wynajmowane i jak ludzie chcą mieć przedszkole, no to muszą zapłacić, ja muszę zapłacić za czynsz. Ja płacę 17 zł za metr.
Oczywiście. Dziękuję bardzo.
Ale mam umowę, zgodziłam się na to.
Czy są jeszcze jakieś... A jak, na jaki okres, przepraszam Pani, trwa umowa?
Też na rok, proszę Państwa, oczywiście.
Też na rok, co roku podpisujemy.
Bo to chodzi o to, żeby czynsz podnosić sukcesywnie.
Żeby można zmienić sobie
W tym roku miałam propozycję 20 zł, no ale
Utargowała.
tak, na 17, z czego jestem, mogę powiedzieć, zadowolona.
Dziękuję.
17 jest zadowolona.
A tym bardziej rodzice, tym bardziej, że czesne mam stałe już drugi rok.
Ile Pani, przepraszam?
140 zł.
Może o tych czesnych, jeżeli Państwo macie pytania, proszę bardzo.
Ja przepraszam, mogę?
140, Pani Mario.
140 czesne, posiłek ile?
5,50 stawkę żywieniową.
Czyli razem jest...
No, w miesiącu listopadzie to będzie 244 zł i 50 groszy. 19 dni ma listopad razy 5,50 plus 140.
Może podyskutujemy o czesnym.
No to proszę bardzo. Po to ta komisja jest.
Może Pani się wypowie o tym.
Proszę, kto chce z Państwa zabrać głos? Pani Mydlarz?
To ja stawiam, proszę podyskutujemy w niepublicznych przedszkolach ile czesne, bo żeby rozwiać wątpliwości i po Czańcu, i po Bujakowie, ludzie uważają, że to jest drogo. Ja nie obrażam nikogo, ale że drogo. To proszę powiedzieć, Pani...
Że co jest drogo, Pani Mario?
Ja mówię, nie zrozumiałem Pani, że jest w Bujakowie i w Czańcu, że jest czesne wysokie. Nie wiem, być może się mylę, ale takie słuchy mi doszły.
Przepraszam bardzo, jeżeli ja coś mogę powiedzieć.
Proszę bardzo.
Tutaj usłyszałam, że w Bujakowie czesne jest drogo. Czy Państwo zdają sobie sprawę, jakie jest czesne w Kozach, w Kętach, w Bielsku? Jeśli chodzi o Bielsko, czesne w Bielsku to jest 550 zł miesięcznie plus wyżywienie. To jest taki standard. 770, dochodzi nawet do 1000 zł. Jeśli chodzi o Kęty, to jest 230, 260, to są takie stawki, drodzy Państwo.
260, 260, 450 jest to nowe przedszkole Bajeczka.
Jeśli chodzi o Kozy, które zaraz graniczą z Bujakowem, to jest 450 zł, to jest 550 zł, drodzy Państwo. Więc przepraszam bardzo, moja stawka 160 zł przy 130 zł, jeżeli dziecko jest na pół dnia, nie uważam, że jest to zbyt wygórowana stawka. Przy czym jeśli porównać ofertę mojego przedszkola z wieloma przedszkolami w okolicy, uważam, jestem przekonana o tym, że jest bardzo szeroka. To, co dzieci otrzymują w przedszkolu w Bujakowie, Myślę, że jest bardzo korzystne i w mało którym przedszkolu mogą dostać to, co dostają w moim przedszkolu za taką stawkę. Biorąc pod uwagę jeszcze remonty, które odkąd ja się w tym przedszkolu pojawiłam, zostały przeprowadzone, całe wyposażenie, które zostało wymienione. Drodzy Państwo, zastanówcie się, przeliczcie, ile to 160 zł to jest, ile wychodzi na godzinę dla tego dziecka. Proszę sobie to przeliczyć, zastanowić się i potem wysuwać wnioski, że to jest drogie przedszkole.
I proszę Państwa, jeszcze jest jedna sprawa. Jest okres urlopu, gdzie właśnie osoby prowadzące przedszkole są bez wynagrodzenia.
To jest cały miesiąc, Pani Alu.
Tak, proszę Państwa.
W miesiącu sierpniu
Czy ktoś jest w takiej sytuacji tutaj z Państwa, że nie ma wynagrodzenia za pracę przez cały miesiąc?
przez cały miesiąc.
Chyba nikt.
A poza tym, do czego musimy zapłacić ZUS-y swoje, urząd skarbowy, ZUS-y pracowników, a poza tym do czego służy ta dyskusja, czy to przedszkole jest drogie, czy tanie?
Czyli co my robimy? Co my robimy? Zastanówcie się. Tak. Tak. Tak.
Sami Państwo doprowadzili do tej sytuacji, że te przedszkola stały się przedszkolami niepublicznymi. To nie była, ja jestem najmłodsza, Pani Alusiu, ja sobie tutaj pozwolę.
Ja byłam pierwsza. Tak.
To nie była żadna z pań, nie podnosiła ręki za tym, żeby te przedszkola przemianować z publicznych na niepubliczne.
Tak. Tak.
Każda, jak tutaj siedzi, moim zdaniem
Została zmuszona do tego.
wolałaby zostać jako przedszkole publiczne.
Tak. Tak. Tak.
Miałaby mniej problemów, mogłaby z wieloma problemami zgłosić się do państwa i nie musiałaby same tego rozwiązywać. Zabrały panie wszystko na swoje barki, o wszystkim myślą, o wszystko się troszczą i martwią i jeszcze dostają tutaj po głowie, że ich przedszkola są drogie. Drodzy Państwo.
Zresztą prywatne biznesy, więc nie rozumiem.
Nie mając miesięcznego wynagrodzenia, bo to jest wakacje.
Ale proszę nas tak nie postrzegać jako prywatne biznesy.
Proszę Państwa, weźcie to pod uwagę.
Pan Filarski prosił o głos. Proszę bardzo.
No, Czynszu narzucać, jak to
Ja jestem zaskoczony, pani radna Mydlarz,
Ale ja nie...
są wasze te
że
Ciszej, proszę
firmy.
to akurat pani poruszyła ten
Państwa.
No dokładnie.
temat,
No, to mówię, do czego to zmierza.
ponieważ pani jest jedną z tych osób, które zdecydowanie wypowiadały się, co jest mi doskonale, co doskonale pamiętam, przeciwko jakiemukolwiek podwyższaniu dotacji dla przedszkoli w momencie, kiedy ja argumentowałem w ten sposób, że jeżeli nie podniesiemy, różnice będą musieli pokryć rodzice.
Znaczy właśnie nie wiem po co.
Bo, jak słusznie tutaj padło w międzyczasie na początku mojej wypowiedzi, to jest prywatna działalność.
Niech ustalają sobie to.
Z pożytkiem dla lokalnej społeczności, takim samym pożytkiem jak prywatna działalność służby zdrowia w tym zakresie, jak jakakolwiek inna prywatna działalność, która służy ogółowi społeczeństwa. Więc dzisiaj ze strony pani pytanie o stawki, o to dlaczego może drogo, a może tanio, jest dla mnie Niezrozumiałe, bo świadczy albo o tym, że chcemy zupełnie zapomnieć o tym, co było, o tym, co mówiliśmy jeszcze jakiś czas temu, jakie decyzje podejmowaliśmy i dzisiaj niejako sami sobie zaprzeczyć, że to przecież nie my mamy nic wspólnego, tylko ktoś tu robi kokosy. No nikt kokosów nie robi, bo proszę Państwa, wy sami, ta rada zdecydowała, że zostawiacie stawkę dotacji na najniższym możliwym dopuszczalnym przez ustawodawcę poziomie, czyli 75%.
Jeśli mogę jeszcze dodać,
Jak do tego, chwila, już teraz sobie pozwolę dokończyć. Jeżeli do tego dodamy to, o czym wspominał pan radny Kocemba, że panie płacą stawki dzierżawy. Jeśli dodamy do tego to, że w tych placówkach nie obowiązują przywileje wynikające z karty nauczyciela, to wtedy należy obiektywnie ocenić, czy to przedszkole to jest drogie, czy może tanie. Czy to, że jest drogie, to wina dyrektorów, czy może rady, która zdecydowała o tym, że nie będziemy więcej dawać, bo i wy tak macie dość.
to mogę ja teraz dodać?
Proszę pani radna i później pani przewodnicząca.
I tyle. Dziękuję.
Bo to chyba bardzo.
Ale jest na tej sali księgowa i może udzielić panu informacji, bo 75%, a 80% to 75% przy drugim tym podziale dawało większą kwotę jak to 80. Czy tak, pani Lucynko? Minimalnie jak to było. Minimalna była różnica.
Była.
Więc Rada zadecydowała, że 75% będzie dotowała to niby to najniższe, ale dawało kwotę prawie taką samą jak w poprzednim rozliczeniu, to 80%. A pani mnie źle zrozumiała, bo ja chciałam rozwiać wątpliwości mieszkańców. Nie, że pani za dużo bierze, czy pani dyrektor Czańca za dużo, tylko jeżeli mieszkańcy, społeczeństwo jest coraz uboższe, więc każdą złotówkę przeliczają. Jeżeli w publicznym przedszkolu, a ludzie patrzą na publiczne czy niepubliczne, patrzą na przedszkole, płacą około 200 zł, a ponad 300 czy tam ileś w drugim przedszkolu, to ludzie się pytają, dlaczego tak drogo. Więc ja nie jestem w stanie odpowiedzieć. Pani Ala mówi, że ma podstawową 140, pani 160, w Czańcu nawet nie wiem, doszły mnie słuchy, że 360, 300 ileś, przepraszam, złotych razem. Nie wiem, tylko chciałam rozwiać wątpliwości i po to my się tu zebrali, a nie, że ja mówię, że jest dużo, czy jest za mało. A pan Filarski doskonale był na tej komisji i wie, że kwota ta była prawie równowartość 80-85 było jednakowo, więc niech pan nie robi zamętu na tej sali.
Pamiętam dokładnie, co proponowałem, bo nie ja proponowałem kwotę 80%.
Przepraszam bardzo, jest tu pani księgowa, niech się wypowie, jak to było. Jaka kwota, jak co dawało? Jaką kwotę dawało 75%, a to 80%?
Proszę Państwa, zamęt, przedszkole za złotówkę zrobiła pani Szumilas ustawą sejmową i stąd te niesnaski.
Tak. Oczywiście. Oczywiście.
I stąd te niesnaski.
Dziękuję, pan sekretarz, proszę bardzo.
Jeżeli można, to wejdę w słowo, bo tutaj padły takie słowa, jak gdyby złego bym powiedział, działania wójta w stosunku do dyrektorów przedszkoli niepublicznych, że tylko na rok zostały te umowy zawarte. To tutaj na tej sali była dyskusja, że przy okazji reformy oświatowej przedszkola za złotówkę, obowiązku wójta, że od 2015 roku będzie musiał wszystkim dzieciom, pięcioletnim, czteroletnim, trzyletnim, zapewnić przedszkole.
Zapewnić. Oczywiście.
No więc trudno było wójtowi powiedzieć, da wam daję przedszkola na 10 lat czy na 5, a wtedy dotacja, którą dostaje, którą Państwo zresztą Pani Celina tłumaczyła, dotację, którą dostajemy w wysokości 100 zł na każde dziecko, mamy 2 lata okresu przejściowego, tak?
Jak nie będą rozwiązać.
Po tym okresie mamy się rozliczyć z tych pieniędzy do wojewody. Jeżeli wójt nie zapewni tych przedszkola dla tych dzieci, trzeba będzie dotację oddać za 2 lata.
Każdemu.
Także to nie wynikało z tego, że my byliśmy złośliwi w stosunku do dyrektorów. Teraz już wiemy, że mają być przedszkola za złotówkę. Czy dyrektorzy niepublicznych przedszkoli będą mogli przystąpić do tej 100% dotacji, bo wtedy ma być 100% dotacji dla tych przedszkoli. Myślę, że popracujecie, macie Państwo czas, żeby popracować nad tym, czy to mają być przedszkola publiczne, niepubliczne, z publiczną oświatą, za złotówkę. No trudno. Myślę, że przyszły rok będzie bardzo ważny dla rozstrzygnięcia kwestii, jak te przedszkola mają wyglądać. I myślę, że ten rok czasu w zupełności był potrzebny, żeby te sprawy właśnie, jak się pani Szumilas, pani powiedziała, że pani minister Szumilas właśnie tą reformę oświaty wprowadziła, teraz ma być referendum, no zobaczymy, co będzie. Nigdy nie wiadomo, co się stanie jeszcze dalej.
Oczywiście.
I trudno było zawierać umowy na 2, 3, na 5 lat. No.
Rok to był bezpieczny.
Na rok był
Mogę?
Rok to był bezpieczny.
bezpieczny, dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor.
Oczywiście.
Najpierw pani dyrektor.
Bardzo bym prosiła. Tutaj owszem, pan ma rację, bo wy czekacie, państwo jesteście w zawieszeniu, bo nie wiecie, co będzie i tak dalej.
Oczywiście.
Ale my, jeżeli można zawrzeć umowę na dłuższy okres, choćby załóżmy na te 5 lat, tak jak powiedział pan radny, z okresem wypowiedzenia załóżmy jakimś tam, w momencie, kiedy wy macie jakieś ustalenia, wiecie, na czym stoicie, możecie nam wypowiedzieć. To nie jest tak, że ta umowa jest wiążąca, że wy jak nam dacie umowę na załóżmy 5 lat, to wy przez to 5 lat nie możecie tej umowy rozwiązać. Możecie, ale my z drugiej strony jesteśmy całkowicie zablokowane, bo wy jesteście w zawieszeniu, a my nie...
Ale nie możemy rozwiązać umowy z państwem, bo jest trwałość projektu 5 lat na środki unijne. Gdybyśmy pani rozwiązali.
Ale ja nie mówię o środkach unijnych w tym momencie.
A pani mówi o środkach unijnych.
Ja mówię, nie, tutaj wyraźnie napisałam, czy to środki unijne, czy to zdolność kredytowa. Zdolność kredytowa to jest zupełnie co innego.
Ja rozumiem.
A środki unijne, które ja chciałam pozyskać, to jest kwestia roku, nie 5 lat. To się bierze...
Trudno mi dyskutować z panią.
No widzi pan, tutaj w tym temacie ja jestem bardziej zorientowana.
Nie akurat wiem, że mamy 5 lat.
Składa się wnioski, umowa ta jest zawarta na okres jednego roku, gdzie później jestem rozliczana z wydatków, które poniosłam, czy są zgodne z projektem, który przedłożyłam i po roku czasu To się rozwiązuje i nie wiąże mnie nic z żadnym projektem unijnym. Są różne projekty unijne. Mi chodziło o ten jednoroczny. Druga sprawa to był ten zdolność kredytowa. Zdolność kredytowa przy roku umowy, roku wynajmu,
Rocznym okresie wynajmu.
rocznym okresie, dziękuję bardzo, nie ma takiej zdolności kredytowej. Więc ja te remonty, które przeprowadzam, muszę po części pokrywać z własnej kieszeni. Bo nie jestem w stanie zrobić tego wszystkiego z 70% dotacji plus tych 160 zł, gdzie to 160 zł muszę również dokładać do wydatków, które są ponoszone, bo nie idzie to dla mnie. I no ja jestem przyblokowana, tak?
Dziękuję bardzo. Pani dyrektor, proszę
Ale jeśli chodzi o długość zawieranych naszych umów, najdłuższa nasza umowa wynosiła 3 lata i tylko jedną taką umowę mieliśmy. Tak mieliśmy co roku przedłużaną umowę i to nas cały czas blokowało.
Tak było.
Co roku. Jedna umowa była tylko w ciągu tego okresu od 2000 roku, jak zaczęły się przedszkola niepubliczne, miałyśmy tylko jedną trzyletnią umowę.
Dlatego jest potrzebna dyskusja, co z przedszkolami w dalszej części.
Teraz wiadomo, my również się zgadzamy z tym, że...
Wiemy, jak mamy poukładać teraz przedszkola, bo już zerówek nie będzie, teraz już wiemy, na czym stoimy.
Chyba, że jeszcze referendum zmieni odnośnie.
No właśnie. Chyba, że może rozmawiać.
Proszę, pani Mydlarz. Proszę pani Mydlarz.
Ja mam jeszcze do pani dyrektor, do Kazi. Proszę mi powiedzieć, ile czesne w tańcu, żeby rozwiać wszystkie wątpliwości.
Ale Pani Mario, to nie jest tajemnicą.
Podstawowe.
Jest na stronie internetowej moje czesne. Żadną tajemnicą nie jest. Ja nie ukrywam, ile wynosi czesne w moim przedszkolu.
No ja słyszałam, że 180 zł, no ale chcę potwierdzić.
A czy w tym momencie to jest... No 180 zł wynosi.
No to tylko tyle i dziękuję, po co się boksujemy.
I żadna tajemnica. Wejść na stronę, wszystko jest jasne pokazane.
Ja ze strony powiedziałam, ale ludzie mówią co innego i dlatego chciałam rozwiać teraz już wiemy.
Ale do czego to zmierza? Do czego zmierza ta dyskusja na temat czesnych, drodzy Państwo? O co tak naprawdę chodzi?
Do czego jest potrzebne? Do czego jest potrzebne?
Proszę Państwa, przepraszam, że...
Ja mam umowy z rodzicami. Rodzice wyrazili zgodę na to.
Pani Kaziu, ale co my tak naprawdę gwarantujemy za te pieniądze?
No to...
Dużo, no.
Co te dzieci dostają?
Ale oczywiście.
I ile z tych pieniędzy idzie dla nas, skoro to jest taki wspaniały biznes, a ile my jeszcze musimy dokładać do tych 70%, które dostajemy od państwa? Więc o co tak naprawdę chodzi?
75.
Proszę Państwa, ja się z Państwem zgadzam, może zabiorę głos, ale proszę Państwa, tak jak Pani Radna powiedziała, społeczeństwo podchodzi ogólnie przedszkole, no niestety.
Oczywiście.
Taka mentalność.
No ale co my na to poradzimy?
No ja rozumiem, Państwo nie poradzicie ani my na to.
Co my...
Ogólnie społeczeństwo podchodzi do pojęcia przedszkole, i
I
Ale owszem, dobrze, to my możemy zrobić przedszkole za 100 zł, ale w tym przedszkolu nic się nie będzie działo, bo nas na nic nie będzie stać.
pieniądze.
Przechowanie.
No tak.
Tak.
Ma Pani rację, tylko że jeszcze raz podkreślam, że niestety taka mentalność społeczeństwa.
Ale rodzic ma wybór, proszę Państwa. Rodzic ma wybór.
To tak jak miałyśmy przykład, przepraszam, że tak, pani dyrektor, w tym roku pięciolatki miały wybór. Mogły iść do szkoły za darmo albo zostać w przedszkolu za 160 zł. I 16 pięciolatków zostało w przedszkolu za 160 zł, bo miało tam bogatą ofertę.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze odnośnie przedszkoli z Państwa radnych są jakieś pytania? Czy Pani dyrektor, proszę Pan.
Jeśli mogę, no, chciałbym się dowiedzieć, ile dzieci po prostu jak gdyby Panie nie przyjęły?
Ja przyjęłam wszystkie.
Wszystkie, tak?
Ja też przyjęłam wszystkie.
Ile?
Ja mam 36 dzieci, wszystkie ze środowiska.
W Kobiernicach nie zostało przyjętych 20 dzieci.
U mnie chyba 5-6 osób jakoś tak. To były dzieci takie z grudnia, z listopada.
Pani Kasia?
U mnie jest kolejność przyjęć, lista, ewentualna lista rezerwowa. U mnie nie ma takiego komisji. U mnie jest...
Rozumiem, ale ile było chętnych? Było tylko, pani tylko do limitu?
Tak, ja przyjmuję do limitu.
Rozumiem.
No miejmy nadzieję, że jak oddane będzie
No tak się, czy wszyscy na przykład
50 dzieci nie zostało przyjęte.
Czy wszyscy rodzice chcieli skorzystać z oferty naszych, bo mogli od razu pojechać gdzie indziej, rozumiem się, nie? Bo 25 czy tak, ale no niektórzy pojechali prosto do Kęt na przykład.
No ale ten problem się rozwiąże, jak pójdą ta połowa sześciolatków pójdzie do szkoły.
O ile pójdą, pani dyrektor? Się nie zmieni.
Ale prezydent podpisał ustawę, proszę Państwa. Więc zaraz
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.